Z tej strony witam was Gnome07. Jak widzicie, znajdujemy się na wieżyczce i stąd mam ładny widok na moją wioskę, można to tak nazwać. W tym odcinku chciałem was zabrać do cave'a, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Jak widzicie, zbudowałem sobie chatkę alchemika. To będzie prawdopodobnie w następnym odcinku jeszcze. Mam pod podłogą niekończące się źródełko, więc nie będę musiał martwić się o wodę. Jak widzicie, buteleczki już mam napełnione, więc do mikstur będzie idealne. Zrobiłem sobie także wrota do piekieł. Tylko że na razie nie będziemy tam schodzić, ponieważ chcę was zabrać do piekła. Znaczy do cave'a. Zebrałem sobie trochę w piekle materiałów właśnie tutaj. Ostatnio też zebrałem diamenty, zrobiłem diamentowy kilof. Później jeszcze może kiedyś się pobawimy z obsydianem, bo mam jeszcze 30 mi zostało. A jak na razie schodzimy do cave'a. A propos alchemii, jeszcze nie jest... Pierwszy raz będę ogólnie miał z tym kontakt, więc będę musiał obejrzeć filmiki mojego kolegi z Maslo. Polecam jego kanał na YouTube, ponieważ fajnie i ciekawie opowiada o tych miksturach. On ogólnie prowadzi program o tym, Minecraft Czary Mary, czyli wszystko o miksturach. Jak widzicie, pajączek, znaczy kościotrup, przepraszam za złą wymowę. I jak widzicie, mówiłem wam, że to mi przypomina kanion, bo tak jest. Jak widzicie, trochę daleko w dół wychodzi i obok tutaj zrobiłem sobie takie półki skalne, knify dokładnie, po których mogę przejść do końca. Ktoś się spyta, czemu tutaj nie zrobiłem. Byłoby szybciej, ale tutaj miałem więcej żelaza i węgla przy okazji do wydobycia, więc skorzystałem bardziej z tego. No, exp mi uciekł. I jak widzicie, weszliśmy do opuszczonej kopalni, żeby omówić troszkę, jak ona wygląda. Oczywiście są tunele otoczone tam takimi różnymi patykami, deskami, płotkami takimi o.
I niczym poza tym. Nic takiego ciekawego, co by mogło zwrócić naszą uwagę. Tylko są też skrzynki, też bardzo przydatne, ponieważ w nich znajdują się czasem narzędzia, albo już przetopione żelazo i różne materiały. Jak widzicie, zabiliśmy creepera. Chyba proszku nie dostałem. O, właśnie. Zapomniałem wam powiedzieć, że zmieniłem sobie skina. Jak ma to być Minecraft Średniowiecze, to oczywiście musi to być król. Nie wiem, czy zobaczycie w cave'ie. A raczej, o, widać trochę. Jak widzicie, mój król wygląda tak z tyłu. Myślę, że jak widzimy, to wam bardziej pokażę. Nie chcę przedłużać, no, ludzie, ile można słuchać jednego kolesia, nie? <laughs> Opowiada o jakiejś tam jaskini. No i pięknie, wybuchł nam, no. A ja chciałem z niego proszek, ale mamy dużo. Mam nadzieję, że się kiedyś pobawimy TNT. Oczywiście ja z kolegą zrobiłem na Kreatywie filmik o TNT i za niedługo go wrzucę na YouTube, więc będziecie mogli go obejrzeć, jak się z nim bawiliśmy. A oczywiście na Kreatywie to nie było takiej zabawy jak na Survivalu, żeby było zbierać TNT, ale zabawa była przednia. Zbliżamy się do jakiegoś pomieszczenia, które jest zalewane wodą. Ludzie, tak nie może być. Nie lubię wody, ponieważ nie mogę normalnie chodzić po niej. Jak widzicie, pełno miejsc, w których są ślepe uliczki. Pozbieramy jeszcze trochę tego, patyków. Ludzie, co tu jest? Czyli tu o, widzicie? Skrzyneczka, o której mówiłem, węgiel, przetopione żelazo i nasiona melona. Zbierzemy sobie tę skrzynkę, będzie nam potrzebna przy okazji do mojego, jak już w poprzednim odcinku mówiłem, spichlerza. Tam widzieliśmy żelazo, ale go nie zbieram, mam go pełno. Po co ludzie? O, jak widzicie, mamy też tory kolejowe, które też dużo ich zebrałem stąd właśnie. I mogą się tam kiedyś przydać. Co tu mamy? Nie mówcie mi, że kolejny tunel. Nie. Tak, to jest kolejny tunel. Ile ich tu jest? Trochę dużo. Tam widzimy zejście do jeszcze większego cave'a. Tam widzimy zombiaka, może się z nim pobawimy. O, szkielecik. Jak widzicie, nie mam nic do jedzenia, może się podzielił.
I to na razie tyle. A, jeszcze jedno. Będę budował, znaczy mam w planie budowę zamku, tylko jeszcze nie wiem, z czego go zrobić. Czy zrobić go z tych nowych kamiennych bloków, czy z cobblestone'a, czy ze zwyczajnego kamienia. Jak chcecie, możecie napisać komentarz, z czego chcecie, to przyporządkuję się do was, bo to wy oglądacie moje filmiki. Ja je tylko kręcę specjalnie dla was. Więc jak chcecie, możecie pisać, co chcecie, żebym kręcił lub budował. Oczywiście wszystko na razie będzie związane z tematyką Minecrafta, ponieważ będę teraz poświęcał mu więcej czasu. I to chyba na razie będzie na tyle. Chyba nie mam wam więcej nic do powiedzenia w tym odcinku, bo to dopiero drugi, się rozkręcimy. Oczywiście kręcę to wszystko na żywca, nie ustawiam sobie różnych przemówień. No dobra, dobrze, idziemy. I jak wiecie, wielu pisze sobie najpierw kartki, co ma powiedzieć. Ja oczywiście tego nie stosuję, ponieważ wolę iść na żywioł. Wolę mówić to, co mi akurat wpadnie. O, zabili mnie. Nie zorientowałem się, ile ich tam było. Ale pójdziemy jeszcze raz najwyżej. W następnym odcinku pokażę wam, jak... Znaczy, pokażę wam moją podróż do piekła, bo na razie nie wiem, co tu jeszcze zbudować. Pomyślę nad tym. Też na razie pomysłów nie mam. Zabrałem się za to zupełnie tak od ręki, więc będę musiał trochę pomyśleć po nakręceniu tego odcinka i zrobić parę projektów do tego, więc będę musiał się trochę przyłożyć. Alchemię już na razie będę miał w następnym odcinku może. Jeszcze co tam bym wam powiedzieć, żeby was nie zanudzać? No. Na razie to chyba nic. Dojdę tylko tam i się pożegnamy, ponieważ nie mam wam na razie nic do powiedzenia na temat moich dalszych planów. I prosiłbym was, żebyście naprawdę napisali te komentarze, z czego mam zbudować ten zamek. Zamek właśnie chcę zbudować albo z cobblestone'a, albo z tego kamienia, który mam właśnie na murach stosowany, lub Zwyczajnego kamienia, takiego jak tu widzicie. Więc teraz żegnam się z wami. Miłego oglądania moich następnych filmików i trzymajcie się. Miłej gry wam życzę. Cześć.